Tak więc dzień dobry, witam was się w kolejnym odcinku z gry Wartales. I dzisiaj zajmiemy się czempionem Artex, który tutaj przebywa, jak widzicie, czyli jest to duch Haragu tak zwany. Musimy go pokonać, żeby już tutaj ukończyć no praktycznie na maksa ten region. Czy uda nam się, kiedy ostatnio grałem, to było super overpowered, aczkolwiek grałem wtedy z skalowaniem poziomu trudności do poziomu gracza, więc może to też dlatego, a może tutaj nie jest aż tak mocny, jakby się mógł wydawać. W każdym razie przekonamy się tego w dzisiejszym odcinku <laughs> i jeszcze na szybko powiem, o kurde, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? To teraz się regiony pokazują w ogóle, jak się oddali. No spoko, spoko. Zresztą zobaczmy, jaka jest tej granica mapy. Czyli tutaj jeszcze gdzieś najprawdopodobniej jest jakiś duży region. No to już nic raczej nie ma. Zastanawiam się, czy zostaną jeszcze jakiś region dodany. Fajnie by jakby tutaj można było żeglować po tym tutaj morzu, czy bardziej jeziorze. Jeziorze. Nie wiem, czy to jest morze, czy jezioro. W każdym bądź razie, poprzechodziłem <laughs> po każdej większej wiosce i pokupywałem tej towary, posprzedawałem tej towary, więc się troszeczkę dorobiłem. Ale teraz tak, zapisujemy grę i zaczynamy walkę, nie ma co zwlekać. Zobaczmy, czy uda nam się pokonać ducha Haragu. Kagal, duch z Haragu. Duch? Nie jestem żadnym duchem. Jestem Kagal, najlepszy łowca w Haragu. A jeśli o was chodzi, jak śmiecie mnie ścigać, wy edorańskie psy? Zabiję was. Śmierć generałowi. Harag będzie żyło. No dobra. Mam tutaj trzech towarzyszy broni Kagala, trzech jako dziki i trzech towarzyszy broni Kagala jako wilki. Miejmy nadzieję, że on nie będzie jakiś super łatwy. Naprawdę mam taką nadzieję, że nie będzie jakiś super ultra łatwy. Bo jeśli będzie, to będzie mi smutno. No tak, no nie najgorzej, nie najgorzej. 118, 146, no dobra, on jest słaby, <laughs> on jest słaby. Nie ukrywajmy tego, tym bardziej skoro udało nam się pokonać bez jakiegoś większego problemu czempiona Vertrus, czyli porucznik Aleksy Grafon, jakoś tak ona się nazywała. No i nie był to jakiś większy problem. Dobra, zobaczmy, co to za kolega ma umiejętności, bo nie pamiętam, szczerze mówiąc. Zwierzęca ochrona, otrzymywane obrażenia mniejsze o 15% kumuluje się. Aha, czyli to te zwierzęta mają. Towarzysz broni, za każdym razem, gdy umiera sojusznicze zwierzę, ta jednostka otrzymuje status gniew. Okej. Obrona właściciela. Spoko, spoko, loko. Teraz tak, przywódca stada otrzymuje status zwierzęca ochrona za każde sojusznicze zwierzęcie niezwiązane walką. Spoko, każde sojusznicze zwierzę wykonuje atak okazyjny wymierzony we wroga, z którym jest związany walką. Jeśli na polu bitwy nie ma sojuszniczych zwierząt, wezwane zostają posiłki. Uuu. O, no to ciekawe.
No spoko, czemu jest to zwierzęca ochrona? Czyli musimy najpierw związać walką tych tutaj, albo bo możemy ich też po prostu zabić. Ja proponuję tę drugą opcję. Myślę, że jest to najlepsza ze wszystkich opcji. Natomiast Hackert, czy jakbyś ty tutaj podbiegł, to czy ty byś trafił trzech naraz? Pewnie żadnego, nie? <laughs> Żadnego by nie trafił. No dobra. Co i właśnie... Czemu nie zaatakował tego tutaj, skoro miał na niego zasięg? A, kurde, no mgła, naprawdę, <laughs> naprawdę mgła. Nie wierzę w to po prostu. To jest nie fair po prostu, to jest niefajne. Dobra, teraz odstępujemy od walki. I to jest taki typowy manewr, czyli teraz bierzemy Tigeskę i Tigeską ich dokończamy. <laughs> Tak to tutaj wygląda. No, zobaczmy, dziczek. O kurde, ale szarża weszła dziczka. No, nieźle, nieźle. Teraz będzie przebijająca strzała. Ale to jest słabe, 19 damage, jasny gwint. 19 damage'a nic tam nie robi w tym momencie. No dobra, w każdym razie kara Dagana. Szybka, szybka kara Dagana. Tylko jakoś tak, w taki sposób. No w sumie może być nawet i tak. Może być nawet i tak, zaraz wam pokażę, dlaczego może być nawet i tak. Ponieważ teraz przesuwamy się, teraz idziemy tutaj. No, no rusz się, dobra, ruszy, nie, nie ruszył się, to teraz się ruszył. Albo nawet chwilę przypomnę, a nie, w sumie, nie, nie, to nie wypali. To ja wolę zrobić tak i w tym momencie gniew wejdzie na tego. Ale to było, ale po prostu gigamind move. Okej, teraz nie mamy dwa razy gniew, plus 60% obrażeń. I take this, albo raczej I don't take this. Ponieważ najprawdopodobniej teraz przez to wszyscy zginiemy, ale dobra. Krytyk wszedł, no to jednak nie zginiemy wszyscy. Chociaż keep in mind 90% więcej obrażeń. <laughs> Więc będzie z tym problem, zobaczmy. Ile zadasz? Aha, to tak to działa! No dobra, czyli to ma obszar 10 metrów, najprawdopodobniej w linii prostej, to super. No, atakujemy na pierdzie 47, a, bo minus otrzymywane obrażenia, no tak, no tak. No to już wiem dlaczego. Natomiast tak, alfa. Alfa niech zaatakuje. Można coś tam zrobić. Jak wejdzie krytyk? O, nawet nie potrzeba krytyk, ale i tak wszedł krytyk 99 obrażeń. Teraz nie jest źle. Niedźwiadek jeszcze tam stoi. Z niedźwiadkiem sobie tak łatwo ten Kagal nie poradzi. No dobra, teraz ciechamy swoją drogą. Nie, no to na niego chyba nie możemy rozbrojenia wsadzić. Nie wydaje mi się, bo on jest czempionem, nie? On jest elita, to jest elitarna jednostka. Patrzcie, 107 obrażeń od Price'a. Więc wydaje mi się, że nie możemy na niego nałożyć rozbrojenia. A może możemy? A może możemy? Nie wiem. Nie wiem, nie jest mi to wiadome.
Teraz tak, najpierw ciachnijmy w tego, bo większy damage. Spoko, teraz towarzysza broni. No i już. Ja bym zostawił mu jedno zwierzę. Tak, ja mu zostawię jedno zwierzę, żeby on nie przyzywał do dodatkowych sobie. Myślę, że to nie najgłupszy pomysł. Teraz zemsta Lucilly za 71 wejdzie. Ciach. A, bo mamy już mobilizację <laughs> swoją drogą. My już mamy mobilizację. No dobra. W każdym razie niszczycielska szarża. 28 obrażeń, to też pomija gardę, pamiętajcie. To też pomija gardę, więc jest to przydatne całkiem. Wychów. Wychów wszedł, coś tam zrobił. Niedźwiedź i Kelpie poprawiają relacje, super. Teraz tak, panie niedźwiadku, ty tutaj. Ty, no dobra, zmarnowany szczerze mówiąc ruch, bo i tak go nie zaatakuje. No trudno, no trudno się mówi. No chyba, żebyśmy odtąd podeszli, ale nie, nawet już nie podejdziemy. Nawet już nie podejdziemy. Teraz kretoszczur. Kretoszczur <laughs> odsłonił mgłę, nie wiem po co. Strzał znowu. 39, nie, no nie ma szans po prostu z nami. No i co? No i teraz tak naprawdę pomijamy tury. Poskramienie bestii teraz wejdzie, ale on chyba nie przyzwie. Tak mi się wydaje, że on nie przyzwie, że on musi mieć co najmniej jednego, żeby nie mógł przyzwać. Miejmy nadzieję, że tak tutaj działa i zobaczmy. Czy przyzwiesz? Nie przyzwał. Spoko, nie przyzwał. Czyli mamy przewagę. No więc czy jest też taki trudny ten boss? Zdecydowanie go znerfili, bo ja pamiętam, jak grałem ostatni raz, to on raz strzelił i <laughs> zabił mi mojego czopka, dosłownie, spadł od razu do tych wrót śmierci, czy zwał jak zwał. No a teraz myk, krytyk za 74, poproszę. Atakujemy. Niedźwiadek dokończy go już raczej nie. Tak, dokończył. Siła niedźwiadków, duch Harag, zobaczmy. Defeat the Champion of Artes. No dobra, no dobra, pokonany. Champion. Czy ja im pozwoliłem właśnie uciec? Nie, chyba po prostu się walka zakończyła. Jest nieposkromiony w drewnie, z którego wykonano ten łuk. Kagal wyrył szczegółowe podobizny postaci. Przedstawiają jego młodość. No dobra. Mam tutaj przebijającą strzałę, zadaje 50% obrażeń zręczności wszystkim jednostkom w zasięgu. Trafienie krytyczne. Cel zostaje odrzucony na odległość 2 metry i traci zdrowie 10% maksymalnej wartości. No spoko, możemy to przepróbować na Witkrólstwie, albo możemy też to wylewelować. Tylko czekajcie. Najpierw Terhad. Co damy Terhadowi? Ruch. Więcej ruchu poproszę. I co? Ten staroświecki strój łowcy bardzo przypomina te, które ukazano na gobelinach przedstawiających wojnę edorańską. Jak wiele dekad ten człowiek mieszkał tu samotnie. No zastanawiam się, ale normalnie, ale królika złapał. No królik to prawdziwie dorodny królik. Mamy teraz 500 hajsu aż za rozwalenie go. Tam jest kopalnia żelaza, nawet nie wiem, czy byłem w tej kopalni żelaza, jak tutaj szłem. No dobra, no dobra, nie jest aż taki trudny ten duch Haragu. Aczkolwiek pamiętajcie, że mamy dużo większy poziom od niego, więc taka też jest sprawa.
Co robimy? Wilcze żeberka w piwie, zdecydowanie. W Heinekenie piwa. No, znaczy, wilcze żeberka w Heinekenie. Gołąbeczki bierzemy, bierzemy. I teraz gulasz wieprzowy, żeby sobie punkt odwagi zwiększyć. Ja to teraz głównie gotuję tak naprawdę, żeby było jedzenie po prostu i tyle. Bułeczki tutaj sobie miałem, dobra. Są bułeczki, jeszcze jakaś niedźwiedzina. Edoreńskie wino. I co jeszcze? Co jeszcze? Jakaś fasola? Nie, fasoli mamy mało. Mamy ser? Węszyły szczurki jakiś ser? Nie, bo nie mamy chyba w ogóle szczurka z umiejętnością. Wszystkie szczurki mi praktycznie poginęły, niestety. Przykre to, lecz prawdziwe, że jak widzicie, mamy obecnie tylko dwa kryte szczury. I muszę je wylewelować jeszcze, żeby się mogły rozmnażać, więc nic dobrego, nic dobrego. Swoją drogą za chwilę wam pokażę, ile ja mam. O, czekajcie. To, biorę to. Terhat, level upik, ruch zwiększony, a może siła woli? Ja myślę, że ruch. Ja myślę, że ruch nam się tutaj całkiem przyda większy. Ja popełniłem taki błąd, że ja czasami zwiększyłem siłę albo zręczność. Nie zwiększajcie siły albo zręczność, albo kondychy u waszych ludzi, ponieważ one się zwiększają razem z levelem, a na przykład ruch się nie zwiększa razem z levelem. Przynajmniej nie z każdym levelem. Może się zwiększa z jakimś levelem, ale szczerze wątpię. Tak samo trafienie krytyczne. A trafienie krytyczne no nie jest. Jak gracie w build pod krytyki, no to wtedy to oczywiście jest przydatne. Aczkolwiek jeśli macie na przykład takie 20% szans, tak jak w przypadku Terhada, chociaż on ma teraz 33%, no to jak zapewne widzicie, praktycznie on nigdy tych krytyków nie trafia, więc nie jest to jakieś zbytnio przydatne. Ale wiadomo, wiadomo, czasami może się przydać nawet. Czasami się może nawet przydać, szczególnie jak po prostu jako pierwszy atak, przepraszam, jako pierwszy atak w walce trafi krytyka, to wtedy widzieliście, co się dzieje. 140 damage'a, 140 <laughs> damage'a wchodzi. Dobra, bierzemy nagrodę, 500 hajsiwa. Będzie nam chyba nawet starczyć, żeby od razu to gówno ulepszyć sobie, więc zobaczmy. Pójdźmy tutaj do najbliższego posterunku. Najbliższy posterunek jest, tutaj mam na myśli ten posterunek bractwa, miejsce ćwiczeń bractwa. No i co, ruszamy, jesteśmy poszukiwani całkiem, więc lepiej uważać. Na szczęście tutaj sobie postawiłem kilka strategicznych haczyków, ponieważ tutaj jest taka przełęcz, zaraz wam pokażę, tylko najpierw kupmy tutaj, o, karpy musimy kupić i kurczaki. Dobra. Tutaj, ta przełęcz, pamiętajcie, żeby sobie zostawić tutaj parę haków skalnych, żeby móc w razie czego uciec przed strażą, bo tutaj można bardzo łatwo dać się złapać przez straż. O, na przykład tak jak teraz mnie ta straż goni, tylko to jest jeszcze trochę dalej. Ponieważ tam nie ma tak naprawdę gdzie uciec, tam byście musieli drugą stronę biec, a ja wolę sobie po prostu haczyk użyć i poczekać tam te 10 sekund, aż oni przejdą. To jest dużo lepsze. No i poza tym możecie sobie łatwo wejść w górę. Bo na przykład tutaj jest całkiem fajny rejon, tutaj można sobie troszeczkę chociażby irysów śnieżnych zdobyć, jak tutaj pójdziecie, więc całkiem fajna rzecz.
I no tutaj myślę, że nawet coś może być, coś mogli dodać w tym update'cie, bo ja tutaj byłem jeszcze przed update'em, więc warto sprawdzić, nie na dzisiejszy odcinek, aczkolwiek może na kiedyś to sprawdzimy. Przynajmniej wiecie, że już jest ponad 50 odcinków z tej serii. To jest taka ciekawa rzecz. Nawet tak szybko minął ten czas. Ja nawet nie wiem, kiedy ja zrobiłem z tego 50 odcinków, a jak widać minęło jakoś to 50 odcinków. Użyjemy tego. Tutaj można sobie zrobić darmowe przejście z Tiltren do Artes, jak widzicie. My już jesteśmy w Tiltren. Nie pokazało się jeszcze, ale już tutaj jesteśmy w Tiltren. I nie trzeba tutaj tego edrońskiego przejścia granicznego otwierać. No dobra, witamy. Miejsce ćwiczeń bractwa. W miejscu ćwiczeń bractwa możemy ulepszyć broń, ale tylko tę elitarną. Tylko tę elitarną tutaj możemy ulepszyć.
If one of your companions doesn't carry their don't feel afraid to teach them.
Mistrzostwo umiejętności nie. Ja chcę ulepszyć ten łuk. To kosztuje nas 438. No dobra. Płacimy. Później było 8. poziom. A tutaj na przykład oto, no bo ten zapał, znaczy no nie wiem, czy to jest coś takie dobre. Chociaż w sumie o 40% to jest dobre do zabijania takich łuczników na przykład. Bardzo, bardzo przydatne, myślę. No i mamy teraz ulepszony ten łuk, o który on ma teraz poziom 7. Nie, to nie ten łuk. Nasz łuk jest, gdzie on jest? 7, nie? Tak, 7. No to co? Witkról Bierto. Załatwimy sobie, myślę, kolejnego łucznika za niedługo. Za niedługo już sobie załatwimy kolejnego łucznika, ale wiecie, naprawdę już zdobywanie tych nowych ludzi to jest takie uwłaczające po prostu. Wymienimy sobie Witkrówkę na nowego właśnie łucznika. Zostawimy go w stacji podróżnej, bo mam taki plan, żeby mieć mniej więcej tak z 6, no dobra, może na razie celem będzie tak z trzech ludzi do wymiany. Kto mnie goni? A, jesteś strażnicy, ale widzę, że tacy chyba zmęczeni są, albo wypili dużo. Cholera. Cholera, ja ich wyzywałem, a się okazuje, że im się udało. Ile ich tu jest jasnych win? Jasnych, oni jeszcze posiłki mają, przecież ze strażą się nie da walczyć tak naprawdę. Nie da się walczyć ze strażą. Patrzcie, oni mają dwie pasywne umiejętności. No dobra, w sumie nie są aż tacy mocni, ale to nie to, że nie dałbym sobie z nimi rady, tylko po prostu mi się nie chce. Więc co zamierzam zrobić, to wczytać grę. Dobra, mała zmiana planów. Okazało się, że zapomniałem grę zasejwować po tym, jak pokonaliśmy naszego ducha z Haragu, więc musimy się z nimi napierdzielać. I to jest też taka trochę kiepska rzecz, że no te autosave'y nie działają w tej grze najlepiej. Jakim cudem ty tyle damage'a zadajesz? Czopku, czopku jeden. Przecież zobaczmy, 26 do 53. O kurde, niedobrze. To trochę dużo, bym powiedział. No to zabijmy kapitana Goduna, bo on nie będzie już buffać, nie będzie dawać tej inspiracji. <laughs> Ho, zapraszam! Przybyłem tutaj, by szerzyć zagładę i zniszczenie. O nie, o nie, o nie, nie, no nie, no nie, no, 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 no nie, no, dlaczego? Dlaczego porucznicy? Ja tak nienawidzę tych jednostek, po prostu to jest największe gówno, jakie jest w tej grze ci porucznicy. Dobra, bomba. Przynajmniej krwawienie na obrońcę weszło, więc coś tam to zrobi. Nie za dużo, ale zawsze coś.
Jakieś ciachnięcie może tylko tak, żeby trafić dwóch na raz. No dobra, 16 obrażeń tylko, ale lepsze to niż nic. Teraz tak, cofnijmy się, cofnijmy się. Kto teraz atakuje? Nie mam pojęcia, kto teraz atakuje. Piechur. Dobra, ten piechur jeszcze do nas nie dobiegnie, więc tyle dobrego. Mamy taką przewagę. Teraz będzie atakować porucznik. No spoko, porucznik będzie atakować, aczkolwiek ja ucieknę kretoszczurem? Myślę, że ucieknę kretoszczurem, żeby nie dał się głupio zabić. Bo tu musimy, te dwa kretoszczury, które mamy, muszą przetrwać. To jest pewne, że one muszą przetrwać. No dobra, niedźwiadek tutaj wytrzyma jeszcze długo, tak długo jak nie mają żadnego DOT, no to nie będzie z tym jakiegoś większego problemu. Natomiast piechurów zdecydowanie musimy wpierniczyć. Dobrze! To jest ten jeden moment, kiedy się to przydaje. Co ty ripostę miałeś? Aha, ale przecież on nie dostał trafienia krytycznego w zwarciu. Przecież to było dystansowe. To był dystansowy atak do cholery. Halo, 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 oszukują. Oszukują mnie tutaj. Oszukują mnie, bardzo, bardzo niegrzecznie, bardzo przyjemniackie zachowanie. No dobra, Gakl, Gakl, traf takiego krytyka, ale takiego potężnego krytyka, proszę cię. Proszę cię, no dawaj, dawaj, dawaj. O, dobrze, dobrze, Gakl. Gakl, jaki klacz, jaki klacz, dobrze. I to ja uwielbiam, jak coś takiego robią. Bardzo mi się to podoba. Teraz, tak, porucznik. Uuu, niedobrze, niedobrze. No i kolejne krwawienie. Naprawdę, ten młot kurde jest taki, taki on jest mocny. Strasznie jest mocny. I to jest niedobrze, to jest niedobrze. No. Teraz niedźwiadek. Ciach, masakrujemy. Pięknie. Teraz obrońca. Obrońca nie zrobi nic. O, nawet spudłował. Nie, nie spudłował. To nie wiem, co się stało. Ciacha, spoko. Piechur. Patrz, 44 obrażeń. Bardzo ładnie. Teraz tak, ty, Terhat, idziesz i napierdzielasz. Okej, krytyk, no niestety, bez krytyka, ale już wystarczająco dużo krytyków było. Na tyle, żebym był zadowolony. No i niedobrze jest, ponieważ nasi ludzie dostają całkiem wysokie obrażenia. I to mi się nie podoba. To mi się tutaj nie podoba. Wydaje mi się, że Gakl zginie. Tak coś mi się tutaj wydaje. Ewentualnie, no, mogę wczytać tę grę i myślę, że tak zrobię, że wczytam grę, bo ja nie wiem, czy my sobie damy z nimi radę. Ich jest 16, a nas 17, no ale jednak. Ale jednak mam tutaj duży problem, żeby ich pokonać. Na niego walka wręcz. I teraz możemy przetestować nasz łuk. Tak, czyli to tak działa, jak widzicie. Jak widzicie, to tak działa. I co, on do tyłu też może strzelać? Okej, to brzmi całkiem dziwnie. Ta tylko 12, 18, no tak, nie najwięcej to jest. No dobra, spróbujmy strzelić.
No w sumie, nie, dobra, w sumie nawet jest całkiem dobrą. Nawet jest całkiem dobra ta umiejętność. Tylko teraz sprawa jest taka, żeby nie trafić przez przypadek Gakla, właśnie, dzisiaj Gakl to będzie Gukle, Gukiel. <laughs> No dobra, jak tutaj to wygląda? No nie najgorzej, nie najgorzej, chociaż dobra, jest najgorzej. Jest jednak najgorzej. Co się właśnie w tym momencie stało? Czy ktoś może to... Nie, wiecie co, ja wczytuję grę, nie da rady. Chyba że wróć do ostatniej wioski? Czy chcesz wczytać ten zapis stanu gry? Co to oznacza? Co to oznacza? Powiedzcie mi, co to oznacza, bardzo was proszę. Aż jestem ciekaw, co to oznacza. Co się stanie, jak wrócimy do wioski podczas walki? Czekajcie. Dobra, teraz jest okej. Co się stanie? Powiedzcie mi. Powiedzcie mi, bardzo, bardzo was proszę. Bardzo proszę, powiedz mi, gro, co się stanie. Najprawdopodobniej wczyta nam grę, poprzedni zapis gry, zanim rozpoczęliśmy walkę, czyli... Tak. Czyli ten zapis. No dobra, w takim razie muszę niestety po raz kolejny stoczyć walkę z duchem Karagu. Bo jak widzicie, straż jest w tej grze overpowered, oficjalnie jest overpowered.